Prawda? Tak.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak już Grześ powiedział, konferencja jest poświęcona sytuacji, jaka jest zaistniała w Polfie. Ja tylko gwoli przypomnienia powiem, że prywatyzacja na przestrzeni kilkunastu lat, ostatnich kilkunastu lat w Polsce jest procesem, który, tak jak już tu było powiedziane, ma łatać dziury budżetowe przede wszystkim. Człowiek jest na linii horyzontu, a może i go nawet nie widać. E, wartość pracowników, szczególnie w takiej firmie jak Polfa, w ogóle nie jest e, wyceniana, że tak powiem kolokwialnie, w procesie prywatyzacji. No, ja prywatnie nazywam Ministerstwo Skarbu Państwa nieszczęśliwym właścicielem, bo dużo do życzenia pozostawia dbałość nie tylko tego ministra, ale poprzednich o majątek Skarbu Państwa. Zresztą żyjemy w tym kraju i obserwujemy, jak te procesy prywatyzacyjne się odbywają. Już właściwie w krew nam weszło, że pakiety socjalne, bezpieczeństwo pracy nie są w ogóle brane w procesie prywatyzacji. Nie tylko Polfy, ale wielu, wielu, wielu firm w Polsce. Także no, w pakiecie antykryzysowym było zawarte, był zawarty obowiązek tworzenia pakietów socjalnych i zabezpieczenia załóg w przypadku prywatyzacji. Jak e, kilka punktów z tego pakietu, który powstał na forum Komisji Trójstronnej, również ten nie jest realizowany. Nie jest to dla nas zaskoczeniem, gdyż obecny rząd i poprzedni rząd permanentnie nie dotrzymują obietnic i zobowiązań. Dziękuję.
Warszawa jest jedną z największych firm farmaceutycznych w kraju. Jej historia sięga tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku. Jest liderem wśród polskiej branży farmaceutycznej zarówno pod względem liczby zatrudnianych osób, jak i ilości sprzedawanych produktów. W dwa tysiące trzecim roku warszawska Polfa została przekształcona w jednoosobową spółkę Skarbu Państwa, a od dwa tysiące czwartego roku wchodzi w skład Polskiego Holdingu Farmaceutycznego. W portfolio warszawskiej Polfy znajduje się ponad sto czterdzieści różnych preparatów, które są dostępne na terenie całego kraju oraz eksportowane do kilkudziesięciu państw świata. Przychody naszej spółki w dwa tysiące dziesiątym roku sięgnęły trzysta sześćdziesiąt cztery miliony złotych. Spółka zarobiła na czysto czterdzieści pięć milionów, a za rok dwa tysiące jedenasty wyniki będą jeszcze lepsze. Obecnie trwają przygotowania do zmiany właściciela spółki. dwunastego października ubiegłego roku Elżbieta Dzikowska, pełnomocnik Polfarmy, i Artur Woźniak, prezes Polskiego Holdingu Farmaceutycznego, podpisali umowę zobowiązującą do sprzedaży Polfa Warszawa. Pełnoprawnym właścicielem Polfy Warszawa zostanie Polfarma po wyrażeniu zgody na koncentrację przez U O K I K i przekazaniu przez P H F praw właścicielskich. Dotychczasowy przebieg procesu prywatyzacji Polfy Warszawa, a co za tym idzie zmiana właściciela, budzi nasze obawy co do przyszłości naszej spółki oraz miejsc pracy dla tysiąca dwustu pracowników. Obecni właściciele, a więc minister Skarbu Państwa i Polski Holding Farmaceutyczny, nie wywiązali się ze swoich zobowiązań wynikających z przepisów obowiązujących w Ministerstwie Skarbu Państwa. Zasady nadzoru właścicielskiego nad spółkami Skarbu Państwa z piętnastego marca dwa tysiące dziesiątego roku kwalifikują pakiet socjalny do zobowiązań pozacenowych w procesie prywatyzacji. W tym dokumencie wskazuje się, że w ramach prywatyzacji danego podmiotu dokonywanej przez Ministerstwo Skarbu Państwa można nałożyć na inwestorów strategicznych dodatkowe zobowiązania dotyczące w szczególności pakietów socjalnych. Nasi dotychczasowi właściciele nie wypełnili tych zobowiązań, które sami zapisali w swoich przepisach. Zadbali tylko o to, aby maksymalnie duża kwota pieniędzy wpłynęła do budżetu ze sprzedaży Polfy. Co będzie z firmą za kilka lat, co będzie z pracownikami, to już ministerstwa ani P H F-u nie interesuje. Na taką prywatyzację nie ma zgody społecznej. Chcemy wyrazić stanowczy protest przeciwko pozorowanym negocjacjom pakietu socjalnego przez przedstawicieli Polfarmy S A. Przeciwko braku dbałości obecnych właścicieli, to jest Ministerstwa Skarbu i Polskiego Holdingu, w zabezpieczeniu miejsc pracy i dalszego istnienia firmy ze stuosiemdziesięciosześcioletnią tradycją. Dotychczasowy przebieg prywatyzacji oraz brak pakietu socjalnego wskazuje naszym zdaniem na to, że będziemy mieli zamiast prywatyzacji tak zwane wrogie przejęcie, a w konsekwencji likwidację naszej firmy. Musimy się temu sprzeciwić i sprzeciwiamy się stanowczo. Żądamy od, ministru, od ministra Skarbu Państwa, aby przed przekazaniem akcji Polfy Warszawa inwestorowi doprowadził do zawarcia porozumienia społecznego gwarantującego istnienie firmy oraz zatrudnienie. Jeśli takie porozumienie nie zostanie zawarte, stanowczo domagamy się przerwania procesu prywatyzacji. Wczoraj, y, od-, odbyło się referendum i osiemdziesiąt pięć procent głosujących wypowiedziało się za strajkiem w obronie miejsc pracy.
Tradycja może nie jest tak długa jak Polfy Warszawskiej, natomiast jest to firma, która istnieje siedemdziesiąt lat. Markę ma, ma dobrą, wypracowaną. Jesteśmy dystrybutorem, hurtownikiem leków.
Zabezpieczamy dostarczanie leków w takich warunkach, w jakich powinny być dostarczane, zachowując wszelkie zalecenia producenckie. Niewielu jest chyba takich dystrybutorów, którzy gwarantują wszystko. Przeżywamy kolejny okres prywatyzacyjny, trwający od grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. Wydłuża się to z jednej strony ze względu na totalną ignorancję ministerstwa, bo popełniają błędy, które my wyłapujemy, a oni no, cofają się, robią, robią krok do tyłu i poste- dalej postępowanie trwa. Został wybrany inwestor, który jest naszym zdaniem niewiarygodnym inwestorem. Inwestor, który rozpoczął, odbyły się dwa albo trzy spotkania tylko negocjacyjne w temacie pakietu socjalnego, rozpoczął rozmowę z nami od tego, że cokolwiek możemy zacząć rozmawiać o pakiecie, jeżeli wypowiemy układ zbiorowy, który gwarantuje miejsca pracy i gwarantuje zatrudnienie ludziom. Przy naszym stanowisku, że nie ma takiej możliwości, w tej chwili zakończyły się rozmowy. Były tylko pozorowane. Zapraszanie do Wrocławia, gdzie wiadomo, że nie byliśmy w stanie pojechać, przedłużanie terminów negocjacyjnych, kiedy nie odbywały się żadne spotkania. Po czym została parafowana umowa sprzedaży i we wrześniu, a w październiku dwa tysiące jedenastego roku podpisana umowa sprzedaży. Precedensem jest chyba to, że został utajniony przez inwestora pakiet socjalny zawarty w tej umowie. Więc nie wiem, jak strona społeczna może przy sfinalizowaniu już umowy kontrolować wykonanie tego. Jak ministerstwo chce to kontrolować. Został wyznaczony termin na sfinalizowanie, czyli wpłacenie żywej gotówki za centralę farmaceutyczną. Pomimo decyzji U O K I K u, pozytywnej decyzji, termin minął siedemnastego stycznia, inwestor nie wpłacił należności. Wystąpiliśmy do ministerstwa z prośbą o y, unieważnienie postępowania, ponieważ w międzyczasie zostały y, wprowadzone w życie przepisy wykonawcze, które pozwoliłyby nam wystąpić, y, przystąpić do przetargu do, y, jako spółka pracownicza, bo chcieliśmy utrzymać nasze miejsca pracy i utrzymać dobrą firmę.
Minister i cały czas przedstawialiśmy wszystko, co naszym zdaniem świadczy negatywnie i świadczy o niewiarygodności inwestora wybranego przez ministerstwo. Minister podjął inną decyzję. Został podpisany aneks z potencjalnym inwestorem i pan minister odpowiedział nam, że treść aneksu stanowi tajemnicę przedsiębiorstwa. Nie wiem którego. Natomiast jednocześnie pragnę podkreślić, iż przedmiotowy aneks nie zawiera zapisów precyzujących dalsze postępowanie po upływie terminów w nim przewidzianych. Pozostawia więc stronom swobodę dalszego działania w przypadku upływu terminów przewidzianych w aneksie. Więc inwestor w dalszym ciągu nie musi wpłacać tych pieniędzy, bo minister wymyśli kolejne możliwości dla niego. Dzia- takie działania powstrzymują jakiekolwiek decyzje dotyczące rozwoju czy działalności firmy. Zaczynają być bardzo zaniepokojeni nasi kontrahenci i zaczynają od nas odchodzić, bo nie wiedzą, co będzie dalej z firmą. Nie są w stanie zaplanować w powiązaniu z firmą dalszych swoich działań. Odnoszę wrażenie, nie mówię, nie jest to oskarżenie, jest to moje, tylko i wyłącznie moje odczucie, że pan minister działa na szkodę swojego majątku, czyli spółki Skarbu Państwa. Działa na szkodę ludzi i y, to, co premier Tusk w ostatnim z wywiadów w jednym z tygodników powiedział, że powinniśmy troszczyć się y, o nasz świat i że jest kilka spraw, których nie umieliśmy dobrze zrobić. Trudno zaprzeczyć tym słowom. Na pewno troski nie widać. O ludzi na pewno nie. O kraj nie wiem, jeżeli wszystko sprzedamy, już nie będzie się o co troszczyć. Natomiast jedno jest pewne, że udaje się wszystko spieprzyć. Obawiamy się jeszcze jako pracownicy jednej rzeczy, że potencjalny inwestor zacznie w tej chwili negocjować, mając ciągle ten czas, negocjować obniżenie wartości, obniżenie ceny. Natomiast wydaje nam się, że będzie to działanie niezgodne z prawem, ale nie pierwsze będzie to takie działanie. I yy, bo uważamy, że oferta została przyz-, wybrana z konkretną ceną. Umowa została podpisana na konkretną cenę. Poza tym pozostali odrzuceni wcześniej inwestorzy również być może odnieśliby się do innej ceny. Dlatego będziemy, będziemy chyba również walczyć o to, żeby Wybrano inwestora takiego, który będzie godnym zaufania, wypłacalnym i który, jeżeli określi jakiś swój plan działań, to będzie się go trzymał.